W jakich krajach europejskich warunki drogowe są szczególnie niebezpieczne? Prowadzenie samochodu w czasie wakacyjnych podróży bywa prawdziwym wyzwaniem. Nierówna nawierzchnia, kapryśna pogoda i zatłoczone drogi sprawiają, że kierowcy muszą zachować wzmożoną czujność, szczególnie w niektórych europejskich krajach. Najwięcej zagrożeń czeka na podróżnych w Rumunii. Szczególnie niebezpieczna jest tam droga transfogarska. To malownicza trasa przez Karpaty, która potrafi zaskoczyć kierowców gwałtownymi zjawiskami atmosferycznymi, takimi jak ulewy czy spadające skały. Nie lepiej jest na Węgrzech, gdzie autostrada M jeden łącząca Budapeszt z Wiedniem uchodzi za jedno z najbardziej ryzykownych miejsc na drogowej mapie kraju. Trudne warunki spotkamy także na Łotwie. Zimy są tam wyjątkowo surowe, a starsze samochody, które dominują na drogach, mogą nie poradzić sobie w takich warunkach. Grecja uplasowała się na siódmej pozycji. Średni wiek samochodów w tym kraju wynosi aż osiemnaście lat, co jest jednym z najwyższych w Europie. Tuż za nią znalazły się Włochy, które zajęły ósme miejsce. Poza głównymi autostradami ukształtowanie terenu stanowi spore wyzwanie dla kierowców. Góry oraz nierówne drogi na wybrzeżach tworzą trudne warunki do jazdy. Jednym z najbardziej wymagających odcinków jest alpejska przełęcz Stelvio, położona na wysokości ponad dwa tysiące siedemset metrów.